Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet, a drink of beater strong. I got a high strength.
Yeah, yeah. It's a beautiful day. Yeah, come on.
W pierwszym odcinku drugiego sezonu Jazd Próbnych witam Was ja, czyli Marcin Wleźlak.
Oraz ja, Łukasz Zaczyński.
I z przyjemnością będziemy Wam także w tym roku dostarczyć cotygodniową dawkę przeżyć motoryzacyjnych, czy to z nowych, czy to z używanych samochodów.
Dzisiaj mamy do zaprezentowania samochód, którego jeszcze nie ma w sprzedaży w polskich salonach. On jest na wystawach oraz w niektórych w pasażach niektórych centrów handlowych, jednakże fizycznie nie można go jeszcze kupić. Nam został on użyczony przez menadżera firmy F M Group, Marcina Szerszenia.
Co prawda test tego samochodu jest już w jednej z gazet motoryzacyjnych, ale uważam, że nasza wersja ma o wiele ładniejsze wnętrze, dlatego warto Wam go pokazać. I zanim przejdziemy do szczegółowego omawiania tego samochodu, czyli do takiego meritum sprawy, zobaczcie, co czeka Was w tym sezonie.
Okay, so you're feeling all alone. I heard it on the radio, in a broadcast from the sky. And someday I'm gonna rock the boat, and I'm gonna wanna know why it's a great day to be outside. You can recognize the change in me, yeah.
Tak, a dzisiaj zaprezentujemy samochód, który przez dwie generacje był uważany za auto bardzo nijakie. Podobał się właściwie nielicznym, a patrząc na niego z profilu można było odnieść wrażenie, że funkcjonalizm wygrał w tym przypadku z estetyką. Linia dachu była poprowadzona tak za to, że miało się wrażenie, że na tylną kanapę zmiesz-, zmieszczą się przynajmniej dwa sporej wielkości fikusy.
Tak, jedni już na pewno domyślają, drudzy dopiero zaczną, ale przetestujemy dzisiaj nową A-klasę Mercedesa, czyli rewolucyjne dziecko tego stuttgarckiego producenta aut luksusowych i zobaczcie, bo naprawdę, naprawdę warto.
Warto.
It's a beautiful day. Yeah, come on. Good morning. Good morning. Good morning.
Tak jest, nareszcie stoję przed najnowszym Mercedesem A-klasy. O wiele mniej bym się cieszył, gdyby to była pierwsza lub druga generacja. Tamta była trochę, no nie podobała mi się zbytnio stylistycznie. Na dodatek myślę, że nie można było jej za bardzo porównywać z konkurencją, która jest, z którą na pewno można porównywać ten nowy model, czyli B M W jeden albo Audi A trzy. No jak widać, Mercedes teraz tworzy nową linię i do B-klasy, i do M-klasy, która przy-, dołączyła dosyć wcześniej. Dołączają teraz kolejne modele. No właśnie teraz nowy model A-klasa z tymi charakterystycznymi łezkowatymi reflektorami. Zobaczmy, jak się sprawuje sam samochód i jak wygląda.
Spójrzmy na sam samochód. Co widzimy z przodu? Widzimy olbrzymi grill, wręcz jak nie na taki mały samochód. Równie wielki znaczek, po prostu aż mi przywodzi na myśl takie tiry Mercedesa. No i co? I te właśnie charakterystyczne łezkowate reflektory, które wyglądają naprawdę dobrze i, i tutaj jest pewna spójność pomiędzy modelami. Auto jest z pewnością bardzo dynamiczne, aż, aż kipi tym, tym, tą dynamiką. Jeśli chodzi o tył, to wygląda on, myślę, naprawdę dobrze. Fajnie wyglądają te boczne lampy zachodzące na boki, jednakże tak popatrzcie, tak szczerze mówiąc, czy jakbyśmy zasłonili ten znaczek, potrafilibyście rozpoznać tutaj Mercedesa? No ja nie bardzo. Ale czy to plus, czy minus? Sami zdecydujcie.
Wsiadając do środka tego samochodu widzimy od razu, że wnętrze jest wykonane naprawdę z bardzo dobrej jakości materiałów, a projektanci postarali się, by auto wewnątrz, jak i zewnątrz zresztą wyglądało jak taka hybryda sportu i elegancji. Jest naprawdę sportowe zacięcie, a dodatkowo czuję się naprawdę, można założyć śmiało koszulę, marynarkę i jest naprawdę bardzo elegancko. Deska rozdzielcza jest wykonana ze skóry. Góra deski rozdzielczej jest czarna, środek ma taką, taki kolor takiego tofi, można powiedzieć, taka jasna mleczna czekolada albo tofi. I tak samo podobnie fotele, które są lekko ciemniejsze i to bardzo fajnie rozjaśnia samochód, w przeciwieństwie do samochodów, które widzieliśmy w salonach Mercedesa w Łodzi, bo tam wszystko było czarne, takie szarobure. Pewnie tych wersji pokazowych po prostu salon nie mogły sobie wybrać, zostały tylko taką surową. Tutaj na szczęście była wersja, była możliwość takiej modyfikacji. Zacznę od konsoli środkowej, która jest yy, naszpikowana przyciskami, ale to nie przeszkadza w jej obsłudze. Większość z tych przycisków to jest klawiatura, która yy, bardzo się przydaje, gdy mam na przykład dotykowy telefon, mam telefon połączony Bluetoothem z, z systemem multimedialnym i wiadomo, no, na dotykowym nie czuć przycisków, i tak więc tutaj można pod ręką, nie trzeba wyciągać telefonu nawet z kieszeni. Można tutaj sobie wybrać numer. Dodatkowo do obsługi y, komputera pokładowego mam tutaj taki joystick, a co do komputera pokładowego, umiejscowienie, jak i wygląd nie za bardzo mi przypadł do gustu. Wygląda trochę jak cyfrowa ramka z MediaMarkt i nie jest wpasowana w samochód, jest tak jakby doczepiona. Jakbym nie widział nowej klasy już kilka razy, to powiedziałbym, że po prostu właściciel sobie ją przyczepił, ale nie, to jest, tak to wygląda po prostu. Pod y, tymi przyciskami, które omówiłem, mamy y, panel do obsługi klimatyzacji, jak i ogólnie pojętego nawiewu. Zegarek, który mam przed sobą. Druga rzecz, jaka mi się w tym samochodzie nie podoba, Mimo że tych plusów jest więcej niż minusów o wiele, tak więc to jest czytelne bardzo, nie można tego odmówić, ale sam wygląd jest taki sobie, to jest takie srebrno-matowe, dodatkowo w środku te czarne elementy są takie w kratkę. Yy, wygląda jak w jakimś tuningowanym, niedrogim samochodzie, a mogłoby to wyglądać bardziej elegancko i to jest ten akcent sportowy, który mi tutaj nie pasuje. Kierownica jest wielofunkcyjna, można odbierać yy, połączenia, zmieniać piosenki, tak więc standardowo. Yy, nad nami, co ważne, jest tu bardzo jasno, bo mamy przeszklony panoramiczny dach, yy, który można zasłonić sobie roletą, odsłonić i dodatkowo odsunąć całą tą szybę, tak więc można jechać jak naprawdę możemy taką poczuć namiastkę kabrioleta i to też się bardzo fajnie obsługuje, tu nie ma żadnych z tym yy, problemów czy innych trudności. Yy, fotele mają zintegrowane zagłówki i to są chyba yy, jedne z niewielu, naprawdę niewielu yy, foteli w samochodach, jakich do tej pory jeździliśmy, w których mogłem jechać i spokojnie, wygodnie yy, mieć opartą głowę o ten fotel. Fotele są naprawdę bardzo wygodne, są one kubełkowe, trzymanie boczne jest, przynajmniej gdy teraz siedzę dobre, w czasie jazdy też myślę, że takie będzie. Dodatkowo fotel jest regulowany w, w, w płaszczyznach przód, tył, odcinek lędźwiowy, oparcie, tak więc jest tu naprawdę mnóstwo opcji do wyboru. Jak to bywa w każdym samochodzie, tył jest znacznie mniej spektakularny niż przód, ale to nie znaczy, że mniej wygodny. Naprawdę, fotele są wykonane tak samo starannie i w ten sam sposób jak te z przodu, jest naprawdę bardzo wygodnie, komfortowo. Jeśli kierowca zechce się za mocno rozpędzić, to tutaj mamy taką dziurę, przez którą albo możemy się tu złapać i trzymać, żeby nas, nie wiem, nie rzucało po tyle, albo po prostu, nie wiem, dać mu jakąś delikatną sugestię, żeby zwolnił. Nad sobą mamy światełko, światło, bo chyba w pokoju nawet mam mniejsze troszkę, ale to dobrze, bo daje na pewno dużo światła, gdy potrzebujemy, nie wiem, sprawdzić coś na mapie, czy, czy coś w tym stylu. Dodatkowo mamy tutaj Isofix, yy, którym jeśli mamy dziecko swoje albo czyjeś, możemy przymocować fotelik i na pewno będzie o wiele bezpieczniej. A to jest to bardzo standardowo. Z boku mamy yy, dwa schowki, jeden, drugi, w którym może wsadzimy jakiś kubek ze stacji benzynowej z kawą, jeśli zechce nam się spać. Chociaż w tym samochodzie, oj, nie wiem, nie wiem, czy nam się zechce spać, bo jest naprawdę ciekawy. I ostatnie miejsce na nogi, o, o czym nie powiedziałem. Teraz jest tu wystarczająco miejsca, fotel nie jest jeszcze tak odsunięty, żebym ja tam się spokojnie zmieścił, no bo ja zawsze potrzebuję dużo miejsca, ale takie w każdym samochodzie najwygodniej podróżuje się lekko bokiem, skierowany na przykład do pasażera, który siedzi z przodu, bo jeśli nie ma pasażera z przodu, no to co za sens siedzieć z tyłu, jak można siedzieć z przodu.
Jeśli chodzi o bagażnik tego niewielkiego samochodu, mają, ma on pojemność trzysta czterdzieści jeden litrów, a po położeniu tylnego rzędu siedem tysięcy sto pięćdziesiąt siedem, tak więc yy, ta bariera pięćset litrów zachwycająca nie jest przekroczona, ale nie jest źle. Pod podłogą mamy, nie mamy koła zapasowego, ale mamy trójkąt, mamy kompresor i takie rzeczy najpotrzebniejsze na trasie, jeśli nam się jakaś mała awaria zdarzy. Dodatkowo ma, mamy tutaj z boku apteczkę, tak więc bezpieczeństwo przede wszystkim. Takie zaczepy, można jakąś siateczkę tutaj sobie dokupić. Rewelacja, ma nawet chyba tutaj nie ma. Nie, światełko jest jedno. No nic.
Come on. Good morning. Good morning.
Nasza nowa A-klasa jest wyposażona w silnik jeden osiem o mocy stu dwudziestu dwóch koni, które w połączeniu z ogólną masą samochodu około tysiąca pięciuset kilogramów potrafią rozruszać samochód szybko i bez zbędnych przeszkód zostawić z tyłu towarzyszy naszego pasa. Moje mówienie jest właściwie niczym bez rozsądnych liczb pobranych ze strony producenta. Otóż do setki ten samochód przyspiesza w dziewięć przecinek dwie dziesiąte sekundy, co jest całkiem niezłym wynikiem, ale ocencie sami, a prędkość maksymalna to dwieście dwa kilometry na godzinę. Z pewnością nie jest to jednak jakaś popierdółka i naprawdę można sobie pojechać całkiem szybko, całkiem żwawo, całkiem dynamicznie poruszać się po mieście i często zajmować też miejsce tym, którzy tego miejsca utrzymywać po prostu nie chcą lub nie potrafią. Dynamiczne jeżdżenie jednak bardzo często odbija się na spalaniu, no i tutaj producent podaje nam, że w cyklu miejskim spalanie wynosi około siedem i pół, siedem i siedem, około siedem i pół do siedem i siedem litrów na sto kilometrów i z założenia jesteśmy właściwie sceptycznie nastawieni do tych wszystkich wyników podawanych przez producenta i dlatego od razu automatycznie zaokrągliłem wartość do ośmiu litrów, jednakże samochód zaskakuje mnie i spala nawet mniej niż producent podaje. Czyżby był zbyt skromny? Poza miastem natomiast silnik ma pochłaniać jedynie pięć litrów na sto kilometrów i to jest wynik również sprawdzony, również potwierdzony. Producent w tym wypadku nas nie oszukuje. Być może jest to jakiś chęć rozpoczęcia dobrze kariery nowej A-klasy, czy co? Bo naprawdę, naprawdę wiele się zmieniło i to na lepsze. Jeśli kogoś dany silnik nie interesuje, to spośród benzyniaków może, może wybrać sobie trzy pojemności, jeden osiem, dwa zero oraz dwa i pół, o odpowiednio stu dwudziestu dwóch, stu pięćdziesięciu sześciu i stu pięćdziesięciu pięciu koniach mechanicznych. Dla każdego coś dobrego, natomiast jeśli ktoś jest fanem ekonomicznej jazdy i lubi dawny klekot, bo teraz już te silniki tak nie mają, ale sam olej napędowy, to może wybierać spośród jeden osiem, sto dwadzieścia dwa konie oraz dwa zero, sto trzydzieści pięć. Wszystkie te silniki mają technologię Blue Efficiency, no może oprócz tego benzyniaka dwa i pół. Cała moc pojazdu obsługiwana jest za pomocą sześciostopniowej przekładni manualnej, akurat w tym wypadku. Skoki dźwigni są bardzo, bardzo precyzyjne i naprawdę podoba mi się praca tej skrzyni. Wszystko wpada od razu tam, gdzie ma wpadać.
Ech, i działa, działa to bardzo dobrze. Natomiast jeśli komuś nie pasuje ta skrzynia, może sobie wybrać drugą opcję, która jest dostępna na przykład w tym silniku oraz w ogóle w całej A-klasie. Jest to taki jakby D S G albo S-Tronic, bo siedmiostopniowa skrzynia dwusprzęgłowa Mercedesa. I myślę, że myślę, że gdybym ja kupował ten samochód, to w ciemno wybrałbym tą dwusprzęgłową skrzynię. Układ kierowniczy w tym samochodzie jest parametryczny, ze zmiennym właściwie tym, e, tym samym wspomaganiem, ponieważ im szybciej jedziemy, tym to wspomaganie jest mniejsze i po prostu kierownica chodzi ciężej. Natomiast e, przy wolnej, powolnej jeździe po parkingu prawdopodobnie będziemy mieć wrażenie, że kierownica wręcz się odkręciła i, i coś się naprawdę poluzowało i będzie trzeba zmierzać do warsztatu, ale niech was głowa o to nie boli, tak nie jest. Sam samochód jest w sumie, jest w sumie szerszy, niższy od swojego poprzednika, który zyskał dzięki swojej bryle i, i tej wysokiej dosyć linii przydomek bulwy. A jest dzięki właśnie tym swoim nowym kształtom nowy Mercedes już powinien od razu już w standardzie, od samego początku trzymać się lepiej drogi. I tak rzeczywiście jest. Na wszelkich łukach samochód zachowuje się całkiem dobrze, nie wychyla się na zakrętach, naprawdę trzyma się zgrabnie i trzyma się całkiem mocno podłoża. Ma takie dosyć sportowe usposobienie. Jednocześnie same zawieszenie jest zestrojone dosyć komfortowo, chociaż ja bym powiedział, że jest, przez to, że mówię o tym samochodzie w samych superlatywach, to może się wydawać, że jest to test trochę sponsorowany i że dostajemy olbrzymie za to wszystko pieniądze, ale tak nie jest. Nie dostajemy żadnych pieniędzy za to. Robimy to z czystej przyjemności. A wiecie dlaczego? Bo Mercedes wykonał naprawdę kawał dobrej roboty, przekształcając jajo, czyli ro- właściwie rodzinny dupowóz, ale nie jakiś tam duży, właśnie mały, w całkiem ciekawy, usport-, usportowiony samochód o usportowionej sylwetce dla młodych. Myślę, że tak. Zmienił po prostu grono, grono osób, które powinny być zainteresowane kupnem tego, tym samochodu, tego samochodu. A na dodatek, właśnie teraz Mercedes A-klasa może konkurować bez problemu z Audi A trzy czy też B M W jeden. Bez problemu. Myślę, że dwójka konkurentów powinna się już bać. Powiem wam tak, samochodem jedzie się tak przyjemnie i tak dobrze, że naprawdę szybciej płynie czas. Szybciej. A chciałoby się, żeby płynął wolniej.
Yeah, I'm coming. Good morning. Good morning. Good morning.
We nestle in Warm molds of skin, listening to steady rain. I turn to touch the shadows of your face. Light leaks through me. We are the gentle pleasure of sunshine after rain.
No dobrze, no i co? Koniec tego odcinka, koniec tego dnia, odcinka pierwszego, drugiego sezonu. Mam nadzieję, że poszedł dobrze, mam nadzieję, że wam się podobał, bo nam się podobał.
I jeśli, tak, jeśli poszedł dobrze, no to oby cały sezon był taki jak ten odcinek. Z ładnymi samochodami, z nowymi samochodami, ale nie tylko, no jak będą używane, to też żeby były ładne.
Tak, z tymi samochodami oczywiście. <laughs> A co do samochodu?
A co do samochodu, no to tak, taki samochód można kupić od dziewięćdziesięciu tysięcy, jest to z najmniejszym silnikiem jeden osiemset dwadzieścia dwa konie. Ta, ten nasz egzemplarz, mimo tego, że ma taki sam silnik, kosztował sto trzydzieści, tu chodzi o dodatkowe wyposażenie typu skóra w środku yy, i inne takie tego typu gadżety. A naprawdę, yy, jeśli chodzi ogólnie o A-klasę, to ja bym tego nawet nie nazwał A-klasą, tylko jakąś, nie wiem, yy, New Own klasą, nie, nie mam pojęcia.
New klasą, new... <laughs>
Naprawdę to jest zupełnie inny samochód. To jest tak jakby postawić starą A-klasę.
Ja bym nazwał to samochodem wreszcie, a te poprzednie dwie generacje to...
Tak. Dokładnie, no jakby postawić starszą A-klasę i tą, no to to jest zupełnie inny samochód.
Ja mam taką opinię.
Yy, na pewno w przyszłości, jak będziemy testować inne samochody podobne, nie tylko wyglądem, ale ogólnie klasą do tych, to na pewno do Mercedesa będziemy je porównywać, bo warto.
Tak. No i co?
No dobrze, no na plus nie zawiedliśmy się na pewno tym samochodem.
Mam nadzieję, że wy też się nie, zaw- nie zawiedziecie, nie zawiedliście się. No i co? No i tak, za tydzień.
Zapraszam do następnego odcinka, w którym też będzie fajny samochód za tydzień. I do zobaczenia. Na razie.
Do widzenia, Marcinie.
Do widzenia, Łukaszu. Żegnaj.
Miło mi się z tobą testowało.
Wzajem.